Wzdycham och i ach, nikt nie słyszy nawet w moich snach. Czarną mrówkę, czarną mrówkę mam, czarno w sercu i czuję się sam. Mrówko, mrówko, wzdycham och i ach, nikt nie słyszy nawet w moich snach.
Ale straszna ta mrówka, skąpa nieużyta, pomina słon z konika, bo tam się sześć latem w trawie pięknie bzyka.
Ja, ja odpowiem na pytanie sowy. Za piszczenie o świcie w trawie odpowiedzialna jest pszczoła. Zbiera nektar i zanosi go do ula. Piszczy, brzęczy, brzęczy i cieszy się po troszce. Spać nie daje, w lenistwie przeszkadza, ale za to misiowi życie osładza.
Lubię miodek, lubię pszczoły i jestem dzisiaj bardzo wesoły.
Moje miłe zwierzątka, to nie jest prawda, co mówi lew. O świcie w trawie piszczy myszka, bo nie trafiła do norki i narażona jest na moje amorki. Miau, miau, miau.
A kto pójdzie na moje miejsce? Gracie z
To do dziury.
A jak cię złapie kot bury, to cię obedrze ze skóry.
E tam, najgorsze hał, hał, o świcie jest piszczenie muchy. Brzęczy, kąsa i nie słucha. Czasem jak się zdąsa, to jeszcze bardziej kąsa. Wchodzi do ucha i do nosa. Strasznie złośliwa psiajucha.
I zupełnie się nie liczy ze zwierząt królem. Znoszę ją z wielkim bólem.